Czy kiedykolwiek czułeś, że włożysz całe swoje siły w manifestowanie swoich celów i aspiracji, ale nie jesteś pewien, czy to, co robisz, naprawdę robi różnicę? Czy czujesz się skłonny do poddania się, ponieważ nie widzisz żadnych rezultatów? Cóż, nie trać jeszcze nadziei. Dziś omówimy 5 sygnałów, które wskazują, że Twoje manifestacje są bliskie realizacji. Podamy przykłady, a także omówimy czas potrzebny na manifestowanie swoich pragnień. Osobiście doświadczyłem tego rozczarowania wcześniej i rozumiem, jak demotywujące może być poczucie, że czekasz wiecznie na rezultaty swoich starań manifestacyjnych. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to wskazówka, że jesteśmy na właściwej drodze i że to, czego szukamy, jest już na drodze. W tym filmie podzielimy się z Tobą 5 sygnałami, że Twoja manifestacja jest bliska i jak je rozpoznać. Kluczowe jest zwracanie uwagi na te sygnały, ponieważ bez świadomości możesz je przeoczyć. To może doprowadzić do porzucenia swoich celów przed czasem lub zmiany strategii, gdy w rzeczywistości Twoje manifestacje były bliskie materializacji. Chcemy Cię uchronić przed tą frustracją i pogłębić ten temat. Sygnał numer 1. Widzenie liczb manifestacyjnych. Wszechświat komunikuje się z nami na różne sposoby, a jednym z najczęstszych sposobów jest poprzez liczby. Te liczby są powszechnie znane jako liczby aniołów lub liczby manifestacyjne. Jeśli wielokrotnie widzisz te liczby, jest to jasny znak, że Twoja manifestacja zbliża się do Ciebie. Uważa się, że liczby te mają znaczące znaczenie i symbolikę, które mogą zaoferować wskazówki, zachętę i zrozumienie Twojej obecnej sytuacji. Powtarzające się liczby, szczególnie zestawy takie jak 111, 222 i 555, przekazują specyficzne wiadomości. Na przykład, jeśli często widzisz liczbę 111, oznacza to, że Twoje myśli manifestują się w rzeczywistości, a Twoje pragnienia są bliskie materializacji. Z drugiej strony, liczba 222 reprezentuje równowagę i harmonię. Zatem jeśli często spotykasz tę liczbę, jest to znak, że rzeczy układa się dla Ciebie. Jeśli napotkasz liczbę 555, wskazuje to, że w Twoim życiu ma nastąpić znacząca zmiana i musisz być na nią przygotowany. Kiedy widzisz te liczby, zwróć uwagę na myśli lub działania, w których byłeś zaangażowany w danym momencie. Wszechświat próbuje się z Tobą skontaktować, więc upewnij się, że go słuchasz. Możesz również wykorzystać te liczby jako afirmację lub przypomnienia, że jesteś na właściwej drodze. Na przykład możesz ustalić zamiar, aby zobaczyć liczbę 444 jako znak, że Twoja manifestacja zbliża się do końca.
Może to wzmocnić Twoją wiarę w proces manifestacji i utrzymać Twój skupienie na pożądanym wyniku. Sygnał numer 2. Aktywacja intuicji. Innym sygnałem, że Twoja manifestacja jest bliska, jest to, gdy Twoja intuicja staje się wyraźna. Możesz mieć silne przeczucie, że to, czego pragniesz, zbliża się do Ciebie, nawet jeśli nie możesz wyjaśnić powodu. To uczucie pochodzi z Twojej intuicji, która pochłania subtelne wskazówki z wszechświata, których Twoja świadoma myśl może nie zrozumieć. Nawet jeśli jeszcze nie zaobserwowałeś lub nie doświadczyłeś swojej manifestacji fizycznie, instynktownie wiesz, że jest to możliwe. Kiedy doświadczasz niewytłumaczalnego uczucia, jest to znak, że Twoja manifestacja jest bliska. Musisz nauczyć się ufać temu uczuciu i zrozumieć, że jest tam z jakiegoś powodu. Twoja intuicja działa jak twoja wewnętrzna busola, a wiara w nią jest niezbędna. Jeśli coś nie czuje się dobrze, prawdopodobnie nie jest to właściwa droga dla ciebie. Na przykład wyobraźmy sobie, że wizualizujesz awans w pracy. Chociaż nie otrzymałeś żadnych oficjalnych wiadomości, zaczynasz odczuwać intuicyjnie, że jest on bliski. Nie możesz tego wyjaśnić, ale po prostu wiesz w głębi serca, że się wydarzy. Kilka dni później twój szef wezwał cię do swojego gabinetu i zaoferował ci awans, o którym marzyłeś. Twoja intuicja wychwytywała subtelne sygnały, że twoja manifestacja była w drodze, nawet zanim miałaś jakiekolwiek fizyczne dowody. Sygnał numer 3. Synchroniczności występują dość często. Synchroniczności to znaczące zbiegi okoliczności, które często występują w naszym życiu. Często postrzegane są jako znak, że jesteśmy na właściwej drodze i że nasze pragnienia manifestują się. Synchroniczności mogą przybrać różne formy, takie jak usłyszenie piosenki w radiu, która idealnie odzwierciedla twoją obecną sytuację, spotkanie ze starym przyjacielem, który oferuje cenne rady, lub otrzymanie nieoczekiwanego prezentu, który jest zgodny z twoimi pragnieniami. Kiedy synchroniczności występują często, jest to znak, że twoja manifestacja jest bliska. Te wydarzenia nie są przypadkowymi zbiegami okoliczności, ale celowymi wiadomościami wszechświata, że jesteś na właściwej drodze. Zwróć uwagę na te synchroniczności i zastanów się, jak wiążą się one z twoimi pragnieniami i manifestacjami. Na przykład, powiedzmy, że starałeś się manifestować partnera romantycznego w swoim życiu. Nagle zaczynasz widzieć imię swojego byłego wszędzie i ciągle spotykasz ludzi, którzy o nim przypominają. Może to być sygnał, że wszechświat próbuje cię popchnąć do przodu, abyś mógł manifestować nową i lepszą relację.
Bądź otwarty i świadomy swojego otoczenia, gdy występują synchroniczności. Zapewniają one cenne informacje i wskazówki, które pomogą Ci pozostać w zgodzie z Twoimi pragnieniami i manifestować je szybciej. Sygnał numer 4. Odczuwasz poczucie wdzięczności i obfitości. Kiedy manifestujesz swoje pragnienia, kluczowe jest skupienie się na uczuciu, że już masz to, czego chcesz. Oznacza to pielęgnowanie poczucia wdzięczności i obfitości jeszcze przed tym, zanim Twoja manifestacja ujawni się fizycznie. Odczuwanie wdzięczności i obfitości ustawia Cię w wibracyjnej zgodności z Twoimi pragnieniami, przyciągając je szybciej do Twojego życia. Jeśli doświadczasz prawdziwego poczucia wdzięczności i obfitości, jest to znak, że Twoja manifestacja jest bliska. Już rezonujesz z wibracyjną częstotliwością posiadania tego, czego chcesz, nawet jeśli nie ujawniło się to jeszcze fizycznie. Na przykład, powiedzmy, że starałeś się manifestować nowy samochód. Pomimo że go jeszcze nie masz, zaczynasz odczuwać wdzięczność za swój obecny samochód, doceniając jego niezawodność. To poczucie wdzięczności i obfitości może przyspieszyć manifestację Twojego nowego samochodu, ponieważ już jesteś zgodny z uczuciem jego posiadania. Sygnał numer 5. Zaczynasz zauważać możliwości i zasoby. Innym sygnałem, że Twoja manifestacja jest bliska, jest to, gdy dostrzegasz możliwości i zasoby, które mogą pomóc Ci osiągnąć pożądany rezultat. Te możliwości mogą pojawić się w postaci ofert pracy, które są zgodne z Twoimi umiejętnościami i zainteresowaniami, spotkań z pomocnymi osobami, które oferują rady lub wsparcie, lub nieoczekiwanych zasobów finansowych. Kiedy zaczynasz dostrzegać te możliwości i zasoby, jest to znak, że wszechświat spiskując, aby pomóc Ci manifestować swoje pragnienia. Wykorzystaj te możliwości, bądź otwarty i proaktywny, aby otrzymać wsparcie i wskazówki od innych i podejmij działania. Powiedzmy, że manifestowałeś nową pracę. Nagle natrafiasz na oferty pracy, które idealnie pasują do Twoich umiejętności i zainteresowań. Ponadto otrzymujesz telefon od dawnego kolegi, który gorąco poleca Cię na stanowisko. Te możliwości nie są przypadkowymi zbiegami okoliczności, ale celowymi wiadomościami wszechświata, że Twoja manifestacja jest w drodze. Wykorzystaj te możliwości i traktuj je jako stopnie na drodze do pożądanego rezultatu. Pamiętaj, że wszechświat zawsze pracuje, aby pomóc nam osiągnąć nasze cele, ale musimy być otwarci i proaktywni, aby objęci możliwości, które się pojawiają. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie wartościowy, proszę polub i udostępnij go swoim znajomym. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pamiętaj o subskrypcji naszego kanału i włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie.